Cześć moi drodzy, dzisiaj witam Was w ulubieńcach czerwca. W ostatnim miesiącu uzbierałam naprawdę... Kurczę, w sumie dalej mamy czerwiec. W tym miesiącu uzbierałam naprawdę kilka fajnych kosmetyków, którymi chciałabym się z Wami podzielić. Także jeżeli jesteście zainteresowani tym filmem, to serdecznie zapraszam Was do oglądania. Zaczniemy sobie od produktu do włosów i będzie to oczywiście suchy szampon Batiste. Jak wiecie, ja suche szampony od Batiste uwielbiam. Mam je zawsze ze sobą i powiem Wam, że będąc ostatnio w sklepie właśnie zauważyłam, że wyszedł nowy zapach i jest to Sweet and Delicious Sweetie w takie piękne, kolorowe matrioszki. Jeżeli nie wiecie, co to jest matrioszka, to jest to laleczka wykonana z drewna, którą się otwiera, w środku jest mniejsza, tą mniejszą się otwiera, w środku jest jeszcze mniejsza i w takiej matrioszce potrafią być cztery różne laleczki. Będąc małą dziewczynką bawiłam się zawsze tą laleczką u mojej babci, także mam miłe wspomnienia z tym i postanowiłam właśnie sobie zakupić ten nowy zapach i powiem Wam, że skusiłam się głównie na ten szampon ze względu na opakowanie, natomiast po użyciu tego szamponu uważam, że to jest najlepszy zapach Batiste, ponieważ jest taki bardzo świeży, słodki, landrynkowy, ale nie jest duszący, tak jak na przykład blush, ten taki różowy. Uuu, pełno talku. Także na pewno jest to najlepszy zapach dla mnie, jaki Batiste mógł stworzyć. Koszt tego szamponu to standardowo około 15 zł i jeżeli ktoś jeszcze nie próbował, to jest to must have, musicie koniecznie te szampony przetestować. Drugim produktem w czerwcowych ulubieńcach będą głęboko oczyszczające plastry na noc z Bielendy. I powiem Wam, że te plastry znalazłam w Rossmannie, kosztowały one około 7 zł, o ile się nie mylę. I jest tutaj w środku 6 sztuk. Super, Domciu. Halo?
Powiedz mi, my mamy to w czwartek, nie? Ten event twój?
Tak.
No, tak.
Wybaczcie, ale moja przyjaciółka dzwoni do mnie ze wszystkim i niestety, ale musiałam od niej odebrać. Jakoś nie do końca byłam przekonana do nich, ponieważ no średnio mi się chciało uwierzyć, że przykleimy sobie taki plaster i te wągry nam wyjdą tak samo jak w te maski, chociaż te maski może są silniejsze i może to działa, nie wiem, nie testowałam. W każdym razie stwierdziłam, że kupię, przetestuję i a nuż będzie to hit. Z tyłu mamy naprawdę bardzo łatwą instrukcję obsługi, także każdy sobie z tym poradzi. Po prostu wystarczy wyjąć plaster z tej foliki, zwilżyć nos wodą, nakleić plaster, odczekać od 10 do 15 minut i po prostu powoli tak pod kątem ten plaster zrywać. No i sami zobaczycie, że te wągry naprawdę wychodzą. W moim przypadku ja nie mam dużo wągrów i nie mam też takich bardzo, wiecie, na wierzchu, także Wyszło mi tak pół na pół, natomiast myślę, że jeżeli są osoby z wągrami, które mają naprawdę już na wierzchu, które wyłażą, to będzie to super produkt i na pewno będziecie z niego zadowoleni. Trzecim, ostatni raz tak mówiłam, jak mieszkałam w Krakowie. <laughs> Trzecim lub może trzecim i czwartym produktem z naszych ulubieńców będą kosmetyki z firmy Nacomi, kosmetyki do ciała. I powiem Wam, że pierwszą taką moją styczność z tymi kosmetykami miałam dokładnie miesiąc temu, w momencie, gdy dostałam paczkę właśnie od Nacomi. Przyszło do mnie, słuchajcie, duże pudełko, piękne pudełko, wypełnione po brzegi kosmetykami, lampkami, także naprawdę raj dla kobiety. No i kilka kosmetyków już zdążyłam użyć, kilka jeszcze czeka na moje przetestowanie. Natomiast dwa produkty używałam normalnie przez cały czerwiec i chciałabym się z Wami nimi podzielić, bo naprawdę są warte uwagi. Zacznę może od tego pierwszego produktu i jest to Coconut Cream, czyli krem kokosowy do ciała, do rąk i do twarzy. Organiczny olej kokosowy w postaci jedwabistego kremu. I powiem Wam, że zapach tego kremu jest po prostu obłędny. Jest to taki typowo świeży kokos. Jak widzicie, ja już go troszeczkę zużyłam, no ale przez cały miesiąc to i tak chyba nie jest wiele, smarując się nim codziennie. Jest to krem w postaci takiej fajnej śmietanki. Nie wiem, czy to dobre określenie, ale nie jest to konsystencja zwykłego kremu. Jest to właśnie taka delikatna śmietanka. I ta śmietana. Naprawdę taki delikatna konsystencja, bardzo łatwo się rozsmarowuje, szybko wchłania i pięknie pachnie, na tyle pięknie, że naprawdę nie potrzebujecie perfum, ponieważ zapach jest naprawdę bardzo intensywny, natomiast nie jest męczący, jak to często bywa z kokosowymi kosmetykami. Także jeżeli szukacie jakiegoś fajnego balsamu o zapachu kokosowym na lato, to jak najbardziej mogę Wam go polecić. Możecie wziąć sobie go do torebki, bo jak widzicie jest tutaj 100 ml, czyli naprawdę nie jest on duży, a jest bardzo wydajny, bardzo fajny w użyciu. Drugim już produktem z firmy Nacomi będzie scrub do ciała i słuchajcie, jest to scrub naprawdę jeden z lepszych, jaki kiedykolwiek używałam do ciała. Używałam go w czerwcu dosyć intensywnie, często, ponieważ zaczęłam chodzić na wosk. No i jak wiemy, przy wosku trzeba używać peelingów, scrubów, żeby te włoski się nie wrastały. <laughs> Ja uwielbiam peelingi cukrowe i to jest właśnie peeling cukrowy o zapachu, słuchajcie, świeżo pieczonego ciasta papai, więc zapach jest obłędny, świeży, owocowy.
Fajny, bo jest właśnie cukrowy z dodatkiem oleju kokosowego i masła shea. Także jest naprawdę bardzo przyjemny w użyciu. Aż sobie muszę teraz go podotykać. Skóra jest naprawdę nawilżona po nim, starcza nam na długo, ponieważ jest tutaj duże pudełeczko, jak możecie zauważyć. Lilu, proszę nie szczekać! Pudełeczko same w sobie jest również słodkie, no ale tu nie chodzi o pudełeczko, tylko o zawartość tego pudełeczka. Także jeżeli szukacie scrubu, peelingu, który naprawdę będzie porządnie szorował Waszą skórę, to jak najbardziej mogę Wam polecić właśnie ten peeling. Oczywiście linki do kosmetyków Nacomi, jak i do wszystkich kosmetyków, które pokażę Wam w tym filmiku, znajdziecie w opisie. Przedostatnim kosmetykiem w dzisiejszych ulubieńcach będzie balsam do ust. I słuchajcie, jest to balsam również najlepszy chyba jaki miałam, oprócz wazeliny z Vaseline. Jest to balsam w 100% naturalny, paraben free, bla bla bla, testowany dermatologicznie, utrzymuje się 8 godzin i powiem Wam, że ja go kiedyś dostałam w jakiejś paczce bodajże. Nie używałam go długo, ponieważ ja jestem przyzwyczajona do tej wazeliny z Vaseline. Nie testuję więcej produktów do ust, bo ja nie lubię tego tutaj takiego efektu białego, białej kreski, białego śladu i niestety, ale większość produktów to robi. Dlatego też może nie śpieszyło mi się jakoś bardzo do tego produktu. W każdym razie jakiś czas temu użyłam go i mówię, o nie, odstawiam moją wazelinę i przerzucam się na ten balsam. Co najlepsze, nie wiem gdzie dostać w ogóle ten balsam, będę musiała poczytać, może przez internet uda mi się go zamówić, bo raczej w sklepach stacjonarnych jeszcze go nie widziałam. Jest tutaj napisane, że otrzymuje się on 8 godzin i jak najbardziej muszę się z tym zgodzić. Często mi mówicie, że ja mam te usta bardzo spierzchnięte, popękane i ja naprawdę sobie już z tym nie radzę. Natomiast zobaczcie, moje usta chyba wyglądają całkiem nieźle jak na mnie. Właśnie przez ten kosmetyk, ponieważ używałam go ostatnio dosyć często. Wydaje mi się, że on nie kosztuje sporo, no bo taki balsamik ile może kosztować, chociaż różnie to może być. Jeżeli wiecie, gdzie ja dostanę ten balsam, to koniecznie proszę napiszcie mi w komentarzach. Ja go też postaram się podlinkować, jeżeli znajdę gdzieś przez internet. Jeżeli chodzi o konsystencję tego balsamu, to jest ona taka klejąca, natomiast po kilku mlaśnięciach ten efekt klejenia się naszych ust znika, także jest to produkt naprawdę bardzo godny polecenia i jeżeli macie problem z suchymi ustami, tak jak ja, to serdecznie polecam Wam, abyście go też przetestowały. Ostatnim ulubieńcem kosmetycznym na dzisiaj będzie olejek do ciała z firmy EVREE Super Slim i powiem Wam, że ja ostatnio zauważyłam, że niestety, ale zaczęły mi się robić rozstępy na biodrach, no i jest to spowodowane oczywiście tym, że ostatnim czasem dużo imprezowałam, piłam alkohol, jadłam naprawdę bardzo niezdrowo, wpłynęła też na to antykoncepcja, która niestety, to może Wam kiedyś opowiem przy okazji, no została źle dobrana do mojego organizmu. Dostałam tabletki, które są jakby najstarsze na rynku No i niestety po nich można przytyć nawet do 20 kilo, także no jak sami widzicie, troszeczkę mi się przytyło, jestem w trakcie odchudzania, że tak powiem. No i musiałam jakoś zadziałać coś z tymi rozstępami i powiem Wam, że ten olejek jest naprawdę świetny. To jest chyba nowa buteleczka, chwyciłam. Kiedyś używałam do rozstępów olejek Bio Oil, no ale jako że znalazłam właśnie ten olejek z EVREE w mojej szufladzie, to stwierdziłam, że zacznę go stosować, natłuszczać moją skórę właśnie w tych miejscach, gdzie mam te rozstępy. No i powiem Wam, że na ten moment nie wychodzi mi więcej rozstępów. Co najlepsze, skóra jest taka elastyczna, nie czuję tego, wiecie, takiego rozpierania przez te rozstępy. Nie wiem, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Także jeżeli macie rozstępy, to jak najbardziej mogę Wam ten olejek polecić. On bardzo dobrze się wchłania, także możecie się nim nasmarować i za chwilkę założyć dżinsy, sukienkę, nie będzie problemu, że będziecie mieć jakieś plamy. Jeżeli chodzi o zapach miesiąca, to jest to moja ukochana Carolina Herrera Good Girl i przepiękny, naprawdę przepiękny flakonik w kształcie szpilki i przepiękny zapach. Jest to zapach, który rzadko spotkacie na ulicy. Nie spotkałam się jeszcze, żeby te perfumy były przybliżone do jakiegoś innego zapachu. Są to na pewno perfumy bardzo oryginalne. W ostatnim czasie coraz więcej dziewczyn używa tych perfum, także może już będą mniej oryginalne, ale jednak jest to zapach, z którym się do tej pory nie spotkałam. Bardzo taki mój, mocniejszy na wieczór czy na dzień, świetnie się sprawdza. Z tego co widziałam, to w Sephorze teraz wyszła edycja limitowana, że jest cały bucik w brokacie granatowym. Zobaczcie, jak się w ogóle fajnie je psika nimi. Zachęcam do przetestowania tych perfum, bo są to perfumy takie typowo dla mnie. Zapach mnie urzekł i są to perfumy miesiąca. Piosenką miesiąca jest oczywiście Katy Perry Bon Appetit. Uwielbiam tą piosenkę, mogłabym ją słuchać cały czas. Uwielbiam ją również za klip, za teledysk. Jeżeli jeszcze nie słuchaliście ani nie oglądaliście teledysku do tej piosenki, to koniecznie zajrzyjcie do mojego opisu, podlinkowałam Wam tam właśnie tą piosenkę. Jeżeli chodzi o jedzenie, to miałam taki jeden posiłek, który męczyłam naprawdę cały miesiąc, cały czerwiec. No i jest to dokładnie sałata, którą nawet dzisiaj mi mama przywiozła z hotelu. Sałata z sosem z malin, z owocami, właśnie z malinami, z jagodami, czasami z truskawkami i oczywiście z grillowanymi kalmarami. Mam ostatnio na ten posiłek taką fazę, że naprawdę jem to codziennie. Uwielbiam kalmary, uwielbiam sałatę, tym bardziej na takie ciepłe dni, także ulubieńcem jedzeniowym są kalmary z sałatą i ze świeżym sosem z malin. To już koniec naszych ulubieńców. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Koniecznie zostawcie łapkę w górę. Wszystkie linki macie w opisie. Piszcie mi w komentarzach swoich ulubieńców miesiąca, może się czymś zainspiruję i do zobaczenia już w kolejnym filmiku. Pa!